Manko, jest z nami Goli, dalej Gary, Lewy z fajką i z psem, siemanko, i jest Jumba, pomachaj ładnie, tak. Dzisiaj naszym zadaniem jest odpalenie takich oto trzech flar.
Pierdol, szmanka, daj do mięsa dudno.
I bez zbędnego pierdolenia robienia z siebie idioty, bo ludzie nasi się poobrażali. Tu widoczny jest jeden. Po prostu nie chcę być gwiazdą internetu, ale no co zrobisz, nie? Znaleźliśmy na pewno lepsze miejsce, bo ostatnio to byliśmy tutaj akurat. Ale że był wiatr i to wszystko zmiotło i nie było aż takiego efektu. Oczywiście to ja robiłem siebie idiotę i jestem bardzo zaniepokojony tym czymś. Dobra, to będziemy już odpalać. Jeszcze chciałbym popro- e, tutaj pozdrowić e, gaźnika, tak.
Którą stronę tamtą wleć, nie?
Dla ciebie gaźnik. Pozdrawiam.
I dla tej, i dla, Dani, dla Daniny.
Nie, ja dam sobie radę.
Dajany, o! Kurwa, bo to ten kurwa wszystko się dawała.
Wszystkie trzy?
Jedna się nie poli, jedna jeszcze.
Nie.
Dobra, poli się.
No bo
O kurde, ale...
coś wyleciało z jednej.
A tam to nie
Tak żeby było widać, nie?
Z jednej już wyleciało.
No teraz lepiej, bo tak zobacz jak idzie.
No ale to fajnie wygląda, tu się w czerwieniu.
No.
No.
Jeszcze były trzy kolory.
O Jezu.
Z jednej już coś doleciało, ale to szczegół.
Cały czas ten, jak się
Teraz ten bum!
Właśnie zakończyła się próba wypalenia trzech rac. To trochę nie wyszło. Proszę przybliżać kamerę. Jak widać, proch tutaj się powysypywał. Efekt byłby lepszy na pewno, gdyby nie to, ale i tak nie żałuję. Było fajnie.
Samo.
Jedzie samochód, zaraz będzie przypał, zawiną mnie.
Teraz nagrywaj jak spieprzam. Dawaj, nagrywaj jak spieprzam.
Porobię.
I to chyba na tyle. Dziadek mnie obczaił.
O.
Więcej informacji nie mam chyba do przekazania. Tu pozdrawiam wszystkich, gaźnika. Cześć gaźnik. I kamerzystę, P D i
Alkoholika najgorszego.
Dawcia i alkoholika, nie? To na tyle. Dzięki.